Witam serdecznie, Drops, Zagrajmy w Superbrothers Sword and Sworcery. No i zobaczmy sobie, co to za gra to w ogóle jest. Tutaj jest w ogóle takie, o. I miksujemy. Ja nie umiem miksować, więc no. Zaczynajmy grę. No, tutaj coś koleś będzie gadał, to w ogóle śnieg chyba sypie, nie wiem. Nie wiem, ale no, to jest taka gierka typu point and click, czyli klikamy tam i koleś sobie idzie gdzieś. No to, jak widzimy, grafika nie porywa. Tutaj tam właśnie ta gra się chwali, że to jakiś Jim Guthrie, tutaj, że to jest z jego piosenkami, więc tutaj właściwie największy zachwyt z tej gry to jest chyba właśnie melodia. Nie wiem, mnie tam jakoś ona nie porywa, no ale tym się ta gra najbardziej chwali, tym soundtrackiem podobno. Pominąć się tego nie da, więc ja muszę sobie coś teraz pogadać. O, musiałem go kliknąć, okej. A. Mogę zacząć w końcu, bo <laughs> musiałem go kliknąć. Ladies and gentlemen. Dobra. A, rozumiem, czyli muszę tutaj tak klikać, żeby to pomijać jak najszybciej. No dobra, spadać mi z tym wszystkim. Ja chcę tu zobaczyć jak najwięcej gry teraz, a nie. No i w sumie wam też chcę pokazać jak najwięcej tej gry. Dobra, no i my tu jesteśmy jakimś takim look. Listen. My tu jesteśmy takim żołnierzem, nie? Tutaj będziemy się posługiwać przewijem mieczem i jakąś magią. Sword and Swords, nie? Co tam, głupi psie? Moment, jak to się... O, chodź walczyć, fight! Dobra, moment, jak z tego wyjść teraz? Okej. A, jest, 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 muszę to przytrzymać. Ale moment, pogadajmy może z tym psem. <laughs> Znaczy... A dobra, idzie, idzie ten pies. Dobra, chodź, chodź, chodź. No. Idziemy, idziemy, idziemy. O, to jakiś pastuch. A tutaj co jest? Jakaś żelazna brama. Blokuje przejście do jaskini, okej. Dobra. Co ten pastuch mi tu może ciekawego powiedzieć? Chodź tu. O. Mhm. A, góry Kaukazu, tak? Znaczy, o ile Casus to jest Kaukaz, ale nie wiem, tak mi się to kojarzy. No to jest ten symbol jeszcze, co jest ten... Coś jeszcze, pastuchu, chcesz mi powiedzieć? Nie, to jest już to samo, okej. No to spadaj.
No to widzę, są takie podpowiedzi, strzałeczki w ogóle. No dobra, chodźmy. Chodźmy za psem, bo pies tutaj widzę coś wie. Chyba. No, to szkoda, że nie można chodzić strzałkami, ale ta gra była robiona najpierw pod Androida i w ogóle wiecie. I pod ekrany dotykowe. I na ekranach dotykowych to w sumie ma sens, to co się tutaj robi. W myszce to jest trochę niewygodne. Zoom, zoom. O, fajnie, fajnie. O, tutaj do studzienki coś mogę? Nie wiem, klikam tu wszędzie, bo nie wiem, bo to jest taka chyba taka wiecie, przygodówka taka... Coś takiego jak Ace Ventura, nie? Albo tam coś w tym stylu, taka przygodóweczka klikająca. Tutaj mogę wejść? O, weszłem. Tutaj jakieś karczmy. O, tu jest ten zegar. Tutaj jest chyba jako zegar, ale normalnie to jest płyta, nie? Dobra, spadam stąd. Moment, bo tu się musi... O, właśnie. Musi się zaświecić takie coś. Dobra, chodźmy dalej. O, jakiś drwal. Pogadajmy z drwalem, bo pies się przy nim zatrzymał.
A?
Hej. Hejo. Woodsman. Ciężko jest mi trochę z tego trochę coś zrozumieć, ale okej. Tak wam powiem, niby taka grafika nie jest za ciekawa, ale w miarę widać, co te postacie tutaj robią i co sobą prezentują. Kurde, drwal mi ucieka razem z moim psem, który chyba nie jest moim psem. Ale chodźmy, chodźmy. O, króliczek Bunnies! Co jest? Czemu się zatrzymaliśmy? Kurde, ciężko jest mi ogarnąć tutaj to sterowanie. No, wbijaj. Oni nas chyba chcą obydwoje gdzieś zaprowadzić, więc chodźmy za nimi. Tu jest niby jakaś ścieżka w dół, ale okej. Tip top. No to pukamy, tak? Puk, puk. Zamknięte. A, drwal ma klucz, no. Okej, no to wbijamy. No ja nie mogę, czemu to się nie przekłada na takie... O, jest, idziemy.
Ej.
Dun, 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 dun. Ej, jest soundtrack. W sumie nie taki zły. Ale poczekajcie. Nie chcę do menu.
Albo chcę. Bo nie spodziewałem się, że to się tak podgłośni, bo ja to tak ustawiłem, a chcę, żeby to w miarę jakoś równo szło. To się zapisuje na bieżąco. O, ten Jim Guthrie. To jest właśnie tym się tutaj chwali ta gra. Dobra. No, połowa powinna wystarczyć. Dobra. No to idziemy dalej. Za tym tutaj naszym drwalem. <laughs> I teraz się melodia wyłączyła. Co my tu na jakiś statek wbijamy? A, to jest tylko taki most, rozumiem. A tam jest jakiś krzyż, okej, okej. O! Czy jakiś taki wilk, warg, coś w tym stylu. Moment, jak to się walczyło? Aha, tak się przechodzi w tryb walki, okej, okej. Jedziemy. Tutaj jest nawet to, żeby... Kurde, czemu to się tak... O. Czyli my tutaj idziemy na takie ten, na fighta, a oni będą się patrzeć, tak? No co jest? Nie no, podejdź tu bliżej tego bydlaka, bo... O, jest, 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 jest fight. No. Dum, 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 dum. Ciach, ciach, ciach. Daj mi coś ta tarcza w ogóle. A jest, tak go muszę cisnąć, że muszę w odpowiednim momencie się kliknąć ten atak. O, teraz go już doklepię. No chodź. A, ucieka! Dobrze. No, super, idzie drwal. No to jakieś trzy krzyże. Mogę tam iść? Poczekaj, drwalu. Może tu coś znajdę ciekawego. Jest tu coś, a takie malutkie te krzyże, okej. Przechodźmy tu dalej. Za drwalem, może nam coś powie teraz ciekawego. Okej, my, aha, idziemy tutaj dalej, podróżujemy, zaczekali na nas. Bardzo miło z ich strony. Dum, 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 dum. Nawet wam powiem, nie jest taka zła ta gra. No zobaczymy, co z tego wyniknie. W sumie, jak pierwszy raz tą grę zobaczyłem, to teraz miałem taki plan, że ja po prostu zrobię jeden odcinek z tej gry, żeby tak ją tylko pokazać, nie? A nie robić jakiegoś całego let's play, ale przyjemnie się nawet w to gra. Nie jest to żadne takie emocjonujące, ale no nie wiem.
No zobaczymy, jak to się rozwinie to wszystko, bo na razie no co, no. Był jeden fight, w miarę taki logiczny, logicznie to jest zrobione wszystko. A to co, jakaś bateria, czy statek UFO? <laughs> Chodźmy jeszcze tutaj. Jest tu coś? Nie, nic tu nie ma. Ej, oj. Wow. Nieźle. Aha, oni tu sobie odpoczywają teraz, tak? Znaczy ten drwal. Momencik, tu płynie, tu idzie tęcza, ja to może zrobię tak, jak ma być. O, jest, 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 coś się tworzy, jest, jest, jest. O, jest, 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 coś się zrobiło. O, fuck, to ożywa. Ale bajer, zaraz nam tu drwal pogratuluje pewnie. Yeah! No, fajnie, fajnie. Dostaliśmy jakąś chyba książkę. W ogóle, gdzie to jest w ogóle ekwipunek w tej grze, ludzie? To jest jakiś ekwipunek w ogóle? Chodźmy, chodźmy. Dum, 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 dum. Ku przygodzie. Trochę się boję, ale <laughs> mamy tu jakiś ekwipunek w ogóle? O, mogę jeszcze tak podwójnie klikać i wtedy on przejdzie. Super. Doszłem gdzieś? O, jest, coś tu jest. Światłość! No, z drugiej strony jesteśmy. Tu już sobie pójdę normalnie. Stop, a tu jest takie ten. Tego. Mam się tym przejmować? Nie przejmujemy się, tak? No to dobra, nie przejmujemy się, to wbijamy wyżej. Dum, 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 dum. Znowu jakieś takie... Tu są jakieś świeczuszki, mogę to zajarać albo coś? Nie mam czarów w ogóle, mam tylko ten miecz. Ja tu chcę być jeszcze magiem, a nie... Takie dziwne odgłosy, nie? O! O kurde, jak my z nim będziemy musieli walczyć? Spokojnie, spokojnie.
Ja chcę jego hełm. Fajnie wygląda koleś. Ciam, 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 ciam. Chodź tu. Dobra. Z tego nic nie będzie w takim wypadku. Idziemy dalej. Widocznie to tylko jakiś posąg albo coś w tym stylu. Schodzimy tutaj po schodach. Uuu, gdzie ja to jestem? Dobra, no to chodźmy najpierw może w lewo, tak, bo tak z lewa. To jest tak z początku, nie? Potem sobie pójdę tak po kolei. Dum, dum, dum. Muszę tu pozwiedzać wszystko w takim wypadku. To co? Jakaś brama. Tu wygląda, jakby był przycisk, ale to nie będzie przycisk. O, może to jest ta sama brama, co była... O. Nie przejdę ten. Tak, no dobra, chodźmy tutaj. Ciekawe, czy wyjdę. Wyjdę tak jakby ten. Tutaj z drugiej strony. Tak, no to jeszcze tutaj mamy takie przejście. Pewnie pójdziemy wyżej tej góry. Chodźmy. O, i kolejne takie rozwidlenia. Chodźmy tutaj, bo tutaj znowu jest jakiś taki... Tak wam powiem, wciągnęła mnie nawet ta gra. I co to jest? Ale to, dokładnie to. Nic, dobra, ale tutaj coś może jest. Taki piedestał, jakby. Nie, no dobra, tu nic nie ma w takim wypadku. Moment, tu da się pewnie przejść na boki, tak? No pewnie się da, ale dobra, nieważne. Chodźmy, pnijmy się w górę. Zobaczymy. Wow. Normalnie czuję się, jakbym już miał skończyć tę grę, taki wiecie, ostatni boss i w ogóle, czy coś takiego. Ale nie. To raczej się ta gra tak szybko nie skończy. To już jest jakaś chyba cutscenka, nie? <laughs> O kurde. Co ja mam tu zrobić w ogóle? <laughs> To co zwykle. Fuck, udało się. Nie wiem, czy uciekać, czy czekać.
Może spadajmy stąd lepiej. Uciekaj, człowieku! Spierdzielaj! Szybciej, bo śmierć nas goni, ja z nim nie będę walczył. Uciekamy z tą książką. Szybciej, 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 już nie ma się co rozglądać. Szybciej i uciekaj na dół. Przecież ona wyssie z nas życie zaraz. W dół. No, szybciej. Dun, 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 dun. Szybciej, szybciej, wiej, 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 tutaj, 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 do tych drzwi, do tych. Coś się uspokoiło. Nie, tylko żeby ten się nie obudził. Dobra, nie coś się mu zamigało. O kurde. No nie, na co ty czekasz? Jak ten się tu znowu pojawia. Jeszcze pewnie dusza tej śmierci wejdzie w tego rycerza. Jaki fight? Ja nie chcę żadnego fightu, co wy? Ja jeszcze nic nie mogłem zrobić. Ja jeszcze nic nie mogłem zrobić, a już mnie rozklepał. Normalnie nic. Zero. Moment, ja wiem. Muszę wcisnąć prawy przycisk, żeby w ogóle wejść w tryb walki. Ja nie weszłem w tryb walki. O. Yeah, rozwalę go. Hehehe, szajse. Dawaj, chodź tu. Fajne to jest. Rozwaliłem go. Hehehe. Jest dobrze. Idziemy dalej. Dim, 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 dim. Uciekamy, chodźmy do tego drwala i zobaczmy, co nam powie ciekawego na ten temat, co tu się w ogóle wydarzyło. Tutaj jest znowu ta laska taka z taką czachą, więc trochę mnie to niepokoi, ale spoko, olejmy to. Tutaj jest trochę ciemnawo, ale no spoko, jakoś tutaj wydaje mi się dojdziemy gdzieś. O właśnie.
Zobaczymy, co nam powie tutaj drwal. Bo on już chyba coś gadał o tej książce, nie wiem, czy on to gadał, czy... O. No, co? No i co to miało być? Kurde, zmierzch się zbliża, jak tu zaraz coś wyskoczy, no to co? Ale właśnie, mamy tą książkę. Wracamy się, zobaczmy, co oni tutaj wykombinują. Chodźmy, chodźmy. Nie ma się co obijać. Z fabuły niedużo rozumiem, ale... Bo oni trochę takim ciężkim językiem gadają. Ale no... Ale no, fajnie, fajnie. Znowu ten wilk. Ale nie jest źle, no. Gierka net fajna. Jednak ta melodia z menu trochę mnie nie ten. Ta melodia z menu mnie tak jakoś... No. Jakoś mnie nie poruszyła, ale... Nawet niezły ten soundtrack. Taki no. Gdzie my to zaszliśmy w ogóle? Nie kojarzę. Dobra, chodźmy dalej, no zobaczymy, co tutaj może być ciekawego jeszcze. Tam, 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 tam. Nie, ten most kojarzę. No dobra, już kojarzę. Okej, było takie coś. No ale dobra, co ten drwal tutaj w ogóle może nam O, wyprzedzamy, wyprzedzamy, wyprzedzamy! Yeah! Oj. Co to się mi tu pokazuje? No taka niby burza. Dobra. Lepiej się pośpieszmy, bo tutaj jakieś błyski, w ogóle deszcz i wszystko. Chyba my coś tu namodziliśmy, kradnąc tą księgę. Ale no schowałem pewnie ten drwal nam udzieli schronienia i to się jakoś tak, wiecie, rozejdzie. No właśnie. Tutaj jest w ogóle ten mur. Co to w ogóle jest za mur tutaj? Czemu on tylko tam ma dostęp? Nie wiem, nie wiem, no ale no, chodźmy za nim, bo tutaj on jest takim jakby tutaj naszym mentorem teraz. Znowu wilk się pojawi. No właśnie. Ale co nam zrobi, jak jest teraz za murem? Co najwyżej może sobie zawyć.
No. No idziemy dalej, idziemy dalej. Gdzie on nas tu teraz zaprowadzi? Może nas zaprowadzi do tego. Do swojej chaty jakiejś, nie wiem. Do tego, do tej karczmy, jak ja to tam mówiłem, właśnie tutaj, do tego, co jest tutaj. A widzicie tutaj nad tym, nad drzwiami też jest takie ten... Nie, nie idziemy tutaj? Nie, no pies się zatrzymał. A no pies jest... Nie, ten też przeszedł. Ale spoko, idziemy, idziemy. To może się tu zatrzymamy jednak. Co tam ciekawego? Dobra. No, dobrze mówiłem. O, tu jest jeszcze jakiś inny pas. Aha, ten pastuch, tak, okej. No taka wesoła rodzinka, bo tutaj widzę nie ma jakiejś wielkiej metropolii ani czegoś, ale mamy drwala, pastucha. Aha, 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 aha. No i właściwie co? Oj! O kurde, co to za ten jest? A, on tu opowiada taką jakby historię, rozumiem, rozumiem. I tutaj mamy tą naszą taką tą, że spotkaliśmy ich na drodze. Znaczy, on nam streszcza tak jakby całą tą fabułę chyba, nie? Wow. Wow, super. Bo tutaj ta gra jest podzielona na takie jakby trzy rozdziały. Każdy jest dłuższy od poprzedniego. I wygląda na to, że właśnie przeszliśmy pierwszy rozdział. Niesamowite, nie? I miałem 1%, jak zaczynałem grę. Tak nie wiem czemu. Tak. Znaczy nie, no 0, nie? I teraz po przejściu pierwszego rozdziału mamy już 17%. Czyli ta gra nie jest długa. I kurczę, może by zagrać w nią trochę dłużej? Moje pierwsze wrażenie było takie, że gra jest słaba. Że no, może w jakimś tam stopniu ona jest jakaś, no, godna uwagi, ale to tak jakoś mnie nie przekonywało. Ale teraz jak przeszłem ten pierwszy rozdział, no gra nie jest długa. Jakieś takie emocje wzbudza.
Tam już może jak wchodziliście na Facebooka, to było, że w rozkładówce nawet nie było tej gry, bo chciałem zrobić tylko ten jeden odcinek, to już nawet nie wspominałem o tym. Ale muszę to zmienić, bo jednak chyba spróbuję coś jeszcze stworzyć z tej gry. Tak więc do usłyszenia i na razie.